A więc hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj zapraszam was na vloga z wakacji. Właśnie mamy godzinę szóstą trzydzieści i ja zaraz wyjeżdżam, ale gdzie? To powiem wam dopiero na miejscu. Także biorę moją walizkę i zapraszam was do oglądania. Proszę bardzo. I jedziemy. Także tutaj mam plecak, tutaj mam walizkę. No i wychodzę. Taki mój outfit na jakieś pięć godzin podróży. Hejka wszystkim, więc my jakoś godzinę temu dojechaliśmy na miejsce. Dojechaliśmy właśnie pod nasz um, hotel, apartament, coś takiego. Więc teraz mój tato poszedł tam zarezerwować, w sensie zarezerwować, odebrać chyba klucze. No i zaraz wam zrobię room tour, jak tylko wejdziemy do pokoju. No i pokażę wam wszystko, jakby wiecie, oprowadzę was po całym tym. Będziemy właśnie wjeżdżać na podziemny parking. Zobaczcie, tam są takie garaże. Dobra, więc teraz pokażę wam room tour naszego tego apartamentu, więc tak wygląda wejście. Jest taki korytarz, jak widzicie, i jest szafka obok. Naprzeciwko jest lustro, proszę bardzo, tutaj ja. Są tutaj takie cztery osobne pomieszczenia. No i tak się prezentuje pierwszy pokój. Następnie mamy pierwszą łazienkę. No i teraz wchodzimy do mojego pokoju, który zresztą jest taki sam jak ten poprzedni pokój, więc no tak się on prezentuje. Teraz wchodzimy do ostatniego pomieszczenia, którym jest salon taki z kuchnią. No i tutaj właśnie macie kuchnię, stół i właśnie tam jest dalej telewizor i taka kanapa.
No i teraz wychodzimy na balkon i proszę bardzo, widok na las. Tutaj miałam dość ciekawą historię, y, którą może kiedyś wam opowiem, związaną z tym rowerem. Idziemy sobie właśnie na plażę pierwszy raz, odkąd przyjechaliśmy, no w sumie dzisiaj przyjechaliśmy, więc idziemy pierwszy raz sobie na plażę. No, proszę bardzo, pierwszy raz idziemy taką, takim chodnikiem, takim ładnym, taką ścieżką, a nie takim piaskiem, ale zawsze idzie się przez las. Ogólnie to doszliśmy do czegoś takiego. I tu jeszcze jest jakby, to nie jest jeszcze taka plaża, plaża, tylko idziemy już po takim piasku. Nie będę ściągać butów. Proszę bardzo. Właśnie doszliśmy do morza. Jest bardzo ciężko.
Nie wiem, jaką ścieżką.
Ale jest. Udało się. Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym dniu tego vloga. Jest strasznie chaotyczny, ponieważ nie wiem, jakie rzeczy mam nagrywać, a jakie nie. Czasami zapominam. No w każdym razie teraz sobie siedzę na balkonie, bo tylko tutaj jest zasięg, a dodawałam wam Instastory. E, no i tylko tutaj <laughs> właśnie jest zasięg. I jem sobie teraz croissanty na śniadanie. No i tutaj wszyscy mnie rozpraszają, bo my siedzimy od razu naprzeciwko wejścia na plażę, więc mm, wszystkich tutaj widać, jak wchodzą i wychodzą. No, ale w każdym razie mm, reszta poszła na plażę. Ja wstałam trochę później, dlatego nie poszłam. No i teraz sobie siedzę. Mamy godzinę zaraz dwunastą. Zaraz wam pokażę mój outfit dzisiaj, na dzisiaj. No i zobaczymy, pewnie potem pójdziemy na miasto na obiad, czy coś takiego, także... Proszę bardzo, mój dzisiejszy outfit to właśnie taki top i długie, takie szerokie spodnie i to tyle. O, proszę bardzo, od tej strony mogę wam pokazywać. Proszę bardzo, tak to się tutaj prezentuje. Wiem, że już wam to pokazywałam, ale no czemu nie? Tam widzicie, jest wejście na plażę. O, tam ludzie idą sobie, tu wychodzą i mamy taki balkonik. I tutaj sobie siedziałam i jadłam sobie śniadanie, także tutaj tak to się prezentuje, proszę bardzo.
Hejka, moi drodzy, przyjechaliśmy właśnie sobie na jedzenie i chyba idzie burza, więc ogólnie super, ale przyjechaliśmy sobie, tu jest taki park, proszę bardzo, jest bardzo dużo osób na kolonii, na obozie, więc mm, no, jeszcze nie wiem, co będę jeść, ale bo w sumie nie wiem, czy jestem jakoś głodna. Jemy właśnie sushi, proszę bardzo. Tak. Hejka, witam Was w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj mamy czwartek i my właśnie przyszliśmy pod taki inny hotel. Tutaj jest jakby takie jedzenie, więc zobaczymy, co sobie weźmiemy. I to jest tak blisko naszego hotelu, więc zaraz Wam pokażę, co sobie wzięłam.
Hejka moi drodzy, więc byłam właśnie tutaj na dole w garażach zrobić jakąś ładną fotkę.